Cześć YouTube, tutaj Fritz. Zastanawiasz się pewnie, o co chodzi, dlaczego nie było nowych filmów. Was ist das? Co bardziej spostrzegawczy zauważyli pewnie ten klocek w lewym dolnym rogu ekranu. Pozwolę więc sobie uczynić teraz magię montażu i mówić teraz przez mój nowy mikrofonik pojemnościowy Behringer C1U, który dzisiaj do mnie dotarł. W ostatnim czasie zmieniło się także moje łącze internetowe. Teraz jest to 2 mega uploadu. Wobec tego filmy będę wysyłał szybciej, prawdopodobnie też częściej. Filmów nie było, gdyż nie miałem zbytnio możliwości je wysyłać, głównie przez internet, załatwianie, papierkowa robota i takie tam. Co jeszcze? Skillshot. Skillshot prawdopodobnie pojawi się dzisiaj, ewentualnie gdzieś w nocy, do jutra już na pewno będzie. Miałem gotowy cały odcinek, aczkolwiek stwierdziłem, że wywalam go do kosza, aby nakręcić go jeszcze raz z użyciem tego majka. To chyba tyle. Jedziemy dalej. Ja jestem Fritz i widzimy się już niedługo. Cześć.